Siemano, bombano widzowie, dzisiaj nagrywam vloga z mojej podróży do Francji. No więc będziecie jakby widzieć to, co robię w tej Francji i, i będzie parę też do przetestowania, ślimaki i te inne. No i co? No i widzowie, my już się będziemy widzieć może albo jak już będę w drodze na lotnisko, albo jak już będę w Francji.
Ym, widzowie, my już jesteśmy w Francji.
Jo.
Ym, jestem ogólnie w Nicei ym, już na drugi dzień jakby. Ym, ym, I co, no leciałem dwie godziny. Ym, jest super, fajnie w Nicei. Ym, jutro będę zwiedzać Monako, czyli drugie najmniejsze państwo na świecie. Mam nadzieję, że do mnie dobrze słychać. I co, no jest w ogóle pięknie, naprawdę polecam. Ym, no i co, mogę wam w sumie teraz pokazać trochę, no znaczy, no po prostu takie morze, nie? Ładnie jest, mega. Mega, jest mega, jak to się mówi, morze jest spokojne. Pokażę wam akurat teraz ten ym, samolot wystartował. Nie wiem, czy to widać. Nie mogę nic przybliżać. No. Ale tak wygląda morze. Piękne morze. No i co widzowie, my się będziemy widzieć już w, jak już będę w następnym miejscu, czy coś ten teges. Yo!
Ym, widzowie, ym, ja jestem po zjedzeniu ślimaka. Ym, jeżeli chcecie zobaczyć, jak jem tego ślimaka, to wbijajcie na mój kanał na YouTubie, ym, bo tam jest ym, jakby to zrobione w szorcie. I co widzowie, ym, ogólnie jeszcze będę jadł chyba żabiutkę, to też oczywiście na tym szorcie, więc no wbij na mój kanał i zasubskrybuj, daj lajka, proszę cię o to. I co, jutro ym, ogólnie przechodziliśmy, przechodzimy obok jakby takiej promenady Anglików, to jest coś takiego w Nicei właśnie, gdzie masz po prostu, to, to, to się ciągnie na siedem, prawie siedem albo ponad siedem kilometrów. No i co, no fajnie, fajne jest, ym, no, więc no, mega ładne i w ogóle teraz nie wiem, gdzie jestem, ale jestem w jakiejś, przy jakiejś fajnej, dużej, jakby normalnie, kurde, jakbym tam stanął, to jakaś klątwa, spójrzcie na to, czekajcie. O. No, także więc będziemy się widzieć, nie wiem, jak już może jakieś tam widoczki, nie wiem, ja to jakoś nie umiem nagrywać, wiecie, ja to jestem ogólnie od gadki, ale wiecie, no, jakieś tam próbuję się nagrać ładne widoki, no ale nie wychodzi mi, ale staram się, mam nadzieję, że to docenicie. I co, no, może jeszcze jakieś widoki zobaczycie, albo jak coś będę robił, gadał, jak zwykle, jak to ja. Yo! Ym, witam widza, nie wiem, czy mnie dobrze widać. Ym, jesteśmy Ym, na plaży i tutaj, tutaj jest Morze Śródziemne. Nic nie widać. Ym, w prawdziwym życiu trochę widać. Widzowie, nagrywam dla was widoki, no i nie widać aż tak dobrze tych widoków, jak widać je w prawdziwym życiu, ponieważ w prawdziwym życiu no wygląda to jednak troszkę ładniej, ale w ogóle teraz jakieś ładne, spójrzcie, nie wiem, czy to będzie widać. No coś takiego, nie wiem, ja tego nie robiłem. Ym, ogólnie wiecie, ja nagrywam pompki i tam przed nami, nie wiem, czy tak, wy to widzicie, tam przed nami są te, no, te skały, przed którymi ym, znaczy w ich, przy nich robiłem pompki. Ym, no ogólnie to jest w ogóle moje pierwszy film. Ym, z czego? Ym, ro-, nagrywania GoPro. Nie no, ale mega w ogóle jest, naprawdę podoba mi się. Ym, naprawdę dziękuję ci, mamo, jeżeli to oglądasz. Dziękuję ci, że mi sprawiłaś taki super wyjazd. Jutro wstajemy wcześniej i bo jutro jedziemy do Monako. Zresztą już to mówiłem, ale nie mogę się doczekać. Ym, ja jestem ogólnie bardzo wielkim fanem Mona-, ym, nie Monako, ale też w sumie ym, geografii. Czekajcie, widzowie, bo gaśniecie. Ym, no i tam w ogóle w oddali latarnia błyska. Czekajcie, zobaczycie za chwilę. O, nie wiem, czy to, to dobrze widać. W ogóle jest lekko, wiecie, takie, nie wiem, jakby to powiedzieć, takie graszane, że takie jakby ziarenka. Lecą, startuje samolot. No widać, tam coś się świeci. I co, widzowie? Jest pięknie i co? Widzimy się już jutro. Yo! Ym, widzowie, już jestem na następny dzień, już jest, no, już jest niestety późno. Ym, nie nagrałem nic, jak już miałem nagrywać, to akurat ym, jakby byłem na takiej wycieczce, jakby nas taki pan wiózł po tym mieście Nicei, to jest w ogóle drugie największe, największe miasto we Francji. No i byłem w tym Monako, nic nie nagrałem, no i mam mało zdjęć, no ale no jakby będzie, pokażę wam te zdjęcia, nie wiem, albo przed tym, albo ym, przed tą sceną, albo po, tą, po tej scenie. Mam taką fajną pamiątkę, taką czapkę z daszkiem. Ym, kąpałem się dzisiaj w Morzu Śródziemnym. Nie było jakoś mega zimne. No. No, więc ogólnie jest mega fajnie. Czekaj, jak chcecie, to wam mogę pokazać.
No więc widzowie, no. Tak, jest fajnie. Jutro już odlot, ale dopiero o dwudziestej coś, czy nawet o dwudziestej pierwszej. No. I co? A no i pozdrawiam oczywiście siebie, ponieważ ja montuję te filmy. I znając życie będę go montował znów kolejne trzy godziny. Jak zresztą ostatnie dwa filmy. No i co, no. Jest mega fajnie. To jest taki, wiecie, film, żeby widzowie, nie taki kontentowy, wiecie o co chodzi, tylko taki, żeby wam polecić, żeby sobie pojechać, do, polecić do tej Nicei. Mega ładnie tu jest, fajnie. Taki pan, taką wycieczkę ym, fajnie po tej Nicei, tam perfumeria, taki zamek, byliśmy w takim pięknym zamku. Nie mam z tego żadnych zdjęć, z perfumerii też nie, ale perfumeria to no, no to nudy. A z, jeżeli chodzi z zamku, to mam tylko pompki. Ale z Monako mam ym, trochę zdjęć. W ogóle nie wiem, czy wiecie, ale stadion jakby w Monako to jest w ogóle, Monako to jest małe państwo, nie? I ogólnie w Monako to wiesz, tam jest tyle jachtów. W ogóle stadion jest cały, wokół tego stadionu są bloki. No więc to jest akurat mega. Ym, no. Więc to widzowie. Będziemy się, nie wiem, może coś jeszcze wam dzisiaj, znaczy coś nagram, bo będę jadł ym, żabie łódka. No więc co, będziemy, nie wiem, czy wy to zobaczycie w shortcie, czy w filmie, no. To po prostu jakoś, jakieś zdjęcia jeszcze może zobaczycie. Ym, I jak jeszcze coś będę wam mówił, jak były żabie łódki. I yo! Dzień dobry widzowie, witam po śniadaniu i po śniadaniu gołębi i mew, ponieważ nakarmiliśmy je. Jesteśmy teraz nad Morzem Śródziemnym. No, ciągle jesteśmy w Francji. Dzisiaj niestety ostatni dzień. No, naprawdę jest, było. Na razie jeszcze jest super. Czy to coś mogę? Nie mogę, dobra. Okej. Okay. Morze Śródziemne jest piękne, takie przeźroczyste. Za chwilę wam je pokażę, ale no jeszcze dzisiaj mamy do zaliczenia stadion.
Nicei. Ta drużyna się nazywa, z tego co... O Jezus Maria. Pamiętam to Nice. Tak, Nice. Mam nadzieję, że mnie dobrze słychać. I teraz wam pokażę ten, te morze, bo naprawdę jest piękne. Spójrzcie. No, mam nadzieję, że to było dobrze widać, bo w prawdziwym życiu jest pięknie, a w kamerze to sobie tak, no, trochę nie widzę, ale naprawdę jest tak pięknie przeźroczyste. No i co widzowie, do zaliczenia jeszcze dzisiaj tylko stadion. Powrót do Polski o dwudziestej pierwszej, będziemy gdzieś tak o dwunastej, więc jeszcze dostaniecie jeszcze może jakieś zdjęcia, znaczy na pewno dostaniecie zdjęcia i jeszcze jakąś podsumowalną scenę. To co? I ja!
Dzień dobry, widzu, witam cię na końcu wycieczki, końcu filmu. Jestem już w Polsce, wylądowałem, już jest no późno. Ym, I co? Po prostu takie podsumowanie ym, tej wycieczki bardzo mi się podobało. Naprawdę super jest, piękna jest Nicea, naprawdę morze. Tam jest jakby co, chyba wam to mówiłem na filmie, ale nie, nie pamiętam, bo naprawdę jestem zmęczony. Um, ale jest po prostu kamienna plaża. Na pewno co warto zobaczyć, no, w tej Nicei, to na pewno jest promenada Anglików, którą możecie się po prostu poruszać w tej Nicei. Um, dobra. Um, po, po prostu się poruszać. Się po prostu chodzicie se, um, wejdźcie, nie wiem, gdzieś do jakiejś takiej, potem w lewo do takiej ulicz, uliczek małych. Tam jest dużo, wiecie, tych sklepów i innych rzeczy. Na pewno w, ym, właśnie w tych uliczkach jest siedem kontynentów, to jest po prostu takich siedmiu typów ym, takich, nie wiem, mężczyzn, nie wiem co to po prostu takie gigantyczne coś, nie wiem, możecie sobie na mapach zobaczyć. Warto tą promenadą Anglików iść do końca, do portu takiego, więc no tam możesz zjeść sobie ślimaki i w ogóle tam, no ten port według mnie ładny.
Znów gaśniecie. Ym, na pewno jak sobie, jak już ten będziecie sobie kupować ten bilet do Nicei, to na pewno ym, według mnie warto zobaczyć Monako. Ym, to ten jakby, nie wiem, jak sobie wyjdziecie w zwiedzanie Monako. I super, bo naprawdę jakiś ktoś tam was zabierze, to jedziecie max siedem osób, czy tam osiem. No i on was zabierze, nie? Ten do takiego ładnego zamku, gdzie możecie sami chodzić. On was tam nie oprowadza. Jest naprawdę piękny ten zamek. Perfumeria, no to już kto woli, no ale jest. No i potem te Monako, to tam zostajecie po prostu, was na godzinę zostawia i chodzicie sobie po tym Monako. No, jeżeli ktoś jest fanem piłki nożnej, to stadion w Monako jest cały jakby z blokach. Bo tak tam, bo to jest bardzo małe miasto. <laughs> Państwo, przepraszam. No. Więc, a jakbyście tam, no jeszcze ten stadion Nicei. Ym, I jeżeli chodzi o sklep, bo byłem wczoraj już w sumie, byłem, to oni mają obok swojego stadionu sklepu piłkarskiego z Nicei. Oni mają go jak przy tych siedmiu kontynentach. I tam musicie iść za taką fontannę. No, jakoś to sobie obczajcie, zobaczycie. Zawsze możecie sobie wejść na mapę, no nie? Widzowie, jest w ogóle... Jest godzina... Yy, no... Prawie druga. No nieźle. No, no i co widzowie, no bardzo mi się podobał wyjazd. No. No już nic. No. Fajny film. I co widzowie? Już będzie koniec. Będziemy się już żegnać. I będziemy się już widzieć chyba w następnych filmach. Yo!